Jedno z czołowych miejsc na liście futbolowego rankingu wszechczasów należy się jednak piłkarzowi, który strzelił więcej goli niż Pele, Maradona czy Beckham, a jego droga życiowa jest niepodobna do losów innych piłkarzy. Arthur Friedenreich, zapomniany bohater futbolu.
Arthur Friedenreich foi um grande jogador no passado no Brasil.
Friedenreich był wielkim brazylijskim piłkarzem. Mój ojciec ciągle o nim opowiadał. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku Arthur był już znanym zawodnikiem.
Eu, o meu pai sempre falava do Arthur Friedenreich, que na seleção brasileira, na época de quarenta, quarenta e cinco, trinta e cinco,
W Sao Paulo na początku dwudziestego wieku futbol stanowił rozrywkę białych, wyższych sfer. Arthur był mulatem, ale jako syn niemieckiego kupca został przyjęty do drużyny. Nic nie wskazywało wtedy na to, że Arthur będzie kiedyś królem futbolu. Miał siedemnaście lat, kiedy zaczął grać w brazylijskich klubach. Sędziowie tolerowali faule popełniane na ciemnoskórym graczu, który był bezlitośnie atakowany. Po jednym z brutalnych zagrań Arthur przypomniał sobie zdarzenie z dzieciństwa, kiedy grając w piłkę na ulicy omal nie wpadł pod samochód. Uratował się w ostatniej chwili dzięki niesamowitemu unikowi.
Isso é, é inegável, né?
Ta niezwykła historia zaczęła się, kiedy ojciec zaprowadził Artura do klubu Germania i pozwolił mu grać w piłkę.
Aí começou lá com seus caras sendo vencido, deixando o moleque na porta lá do Germânia pra jogar bola. Aí, futebol mundial nunca mais foi o mesmo.
To był przełom w dziejach futbolu.
O grande gênio, primeiro.
Friedenreich był pierwszym geniuszem piłki nożnej. Zwinny Arthur potrafił unikać fauli, budząc podziw kibiców i uznanie rywali. W Sao Paulo mieszka człowiek, który pamięta, jak grał Arthur Friedenreich. Sprawozdawca sportowy Nicolau Tuma ma dziewięćdziesiąt pięć lat. Widział na boisku wiele piłkarskich sław: Garrincha, Pelego, Ronaldinho i Artura Friedenreicha.
Arthur Friedenreich foi um mito do começo do futebol no Brasil.
Arthur Friedenreich był bohaterem rodzącego się brazylijskiego futbolu. Do dziś pozostaje mitem.
Nós estamos começando. Era um futebol restrito a poucas pessoas, poucos grupos.
Nasza piłka była wtedy w powijakach, nie miała wielu zwolenników.
Z dnia na dzień Arthur Friedenreich zyskał sławę w całej Brazylii. W roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym podczas finałowego meczu Mistrzostw Ameryki Południowej Brazylia pokonała potężnego rywala Urugwaj. Jedynego gola w meczu strzelił Friedenreich. Brazylijczycy zdobyli pierwszy międzynarodowy tytuł. Futbol trafił na pierwsze strony brazylijskich gazet. Piłkarze i kibice nadali Arturowi przydomek Tygrys.
Por essa viagem no tempo, você via que ele estava superior às, às Tanto é que a imprensa brasileira de, de esporte, ela era só o turfe, era os cavalinhos.
Trzeba sięgnąć do prasy z tamtych lat, żeby zrozumieć, co Friedenreich zrobił dla naszej piłki nożnej. Wcześniej dziennikarze pisali głównie o wyścigach konnych.
O futebol ganhou um destaque com o Friedenreich.
Dzięki jego bramce futbol stał się głównym tematem wiadomości.
Isso é interessante. É, antes era no finalzinho da folha do jornal, com o Fred passou a ser manchete do jornal.
Friedenreich spopularyzował piłkę nożną. Życie Friedenreicha nie było bajką. Ciemnoskóry piłkarz zawsze musiał walczyć o uznanie w sporcie, który był domeną białych. Ukrywał swoje afrykańskie korzenie, aby uniknąć rasistowskich ataków. Przed meczem prostował włosy i wkładał siateczkę. Niesamowicie utalentowany piłkarz przetarł szlak przyszłym ciemnoskórym bohaterom brazylijskiego futbolu. Friedenreich przeszedł do historii dzięki swoim podkręcanym strzałom. Jego zagrania badane są przez naukowców z Uniwersytetu w Kolonii. Precyzyjne kamery filmują kopniętą przez Marcela Jansena piłkę, która obraca się kilka razy wokół własnej osi i zmienia kierunek, zanim wpadnie do bramki. Dziś taki strzał jest w repertuarze każdego dobrego piłkarza. Szczytem kariery Friedenreicha był wyjazd brazylijskich piłkarzy do Europy. To jedyne zdjęcie, na których widzimy pierwszą gwiazdę futbolu w akcji. Film nagrano podczas meczu, w którym Brazylia pokonała Francję siedem do dwóch.
Europa pierwszy raz zobaczyła piłkarzy grających na tak wysokim poziomie. Uwagę widzów zwracał zwłaszcza Arthur Friedenreich.
Ele transformou o futebol em algo novo.
Podniósł futbol do rangi sztuki.
Tanto é que era tão novo que deixou os franceses boquiabertos com um jogo.
Francuzi byli zdumieni. Obejrzeli jeden mecz i ogłosili Friedenreicha królem światowego futbolu.
Com um jogo ele foi coroado rei dos reis do futebol mundial. Um jogo.
Doktor Roland Loy analizuje mecze piłkarskie, przetwarzając naukowo dane statystyczne.
Arthur Friedenreich hat ja die beachtliche Anzahl von immerhin eintausenddreihundertneunundzwanzig Toren erzielt.
Niesamowity Friedenreich zdobył aż tysiąc trzysta dwadzieścia dziewięć goli.
Ähm, damit hat er mehr Treffer geschossen als zum Beispiel der große Pelé oder aber auch Gerd Müller.
Nie dorównał mu ani wielki Pele, ani Gerd Müller. Arthur Friedenreich był pierwszym piłkarzem, który strzelił ponad tysiąc bramek.
Außerdem ist ja Arthur Friedenreich der erste Mensch gewesen, der die tausend-Tore-Marke knacken konnte.
Friedenreich występował na boisku przez dwadzieścia sześć lat. Czarował swoją grą kibiców i dziennikarzy do czterdziestego trzeciego roku życia.
A bola
Jego mecze komentował Nicolau Tuma.
P R B nove, Renato Record, Bola São Paulo, transmitido diretamente do campo do Palmeiras, o patrocínio da Equitativa, grande sociedade de seguro de vida. Um, dois, três, avançou. Caminhão, driblou, dois, três, chutou e gol! Assim.
Wielki Friedenreich grał w piłkę za darmo. Klub São Paulo odwdzięczył się wielkiemu mistrzowi, kupując mu dom. Friedenreich umarł w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku. Miał siedemdziesiąt siedem lat. Trzy miesiące po jego śmierci Pele zdobył tysięcznego gola, ale nawet on nie dorównał swojemu legendarnemu poprzednikowi.
O futebol foi criado, inventado pelos ingleses.
Twórcami zasad, reguł i organizacji współczesnego futbolu byli Brytyjczycy.
Um esporte que chamou a atenção do mundo inteiro, logo conquistou o mundo inteiro o esporte.
Dzięki Arturowi piłka nożna stała się sportem masowym, odnowił ją i przybliżył ludziom.
Agora, sem ser internado no manicômio, eu digo, Friedenreich reinventou o futebol.
Então, ele foi um ídolo da época.
Był bohaterem swojej epoki.
Ele criou uma ideia maior do futebol.
Przeniósł futbol na wyższy poziom.
E o nome dele, penetrando pelas emissoras de rádio da época, ele começou a penetrar nas, em todas as camadas sociais da nossa terra.
Jego nazwisko ciągle powtarzano w radiu i gazetach, dlatego zyskał sławę we wszystkich sferach społecznych. Dzięki niemu zwykli ludzie uwierzyli, że sława jest w zasięgu każdego z nas.
E ele deu ao povo em geral a ideia de que seria possível a um homem simples alcançar a glória.
Na tym polegał przełom w historii brazylijskiego futbolu. Arthur Friedenreich, pierwszy wielki bohater futbolu, został pochowany w São Paulo, gdzie zaczęła się jego wspaniała kariera. Brazylijczycy zapewne mogą się pochwalić największym piłkarzem w dziejach futbolu. Czy Friedenreich sprostałby współczesnym wymaganiom? Czy dawne